Hejka kochani widzowie, dzisiaj mamy domek KookyLoos w spa. On ma bardzo dużo akcesorii, sami zobaczcie. Laleczka, takie ubranka i całe mnóstwo innych akcesorii. Tak wygląda z tyłu. Tutaj mamy salonik i zaczynamy! Ok, odpakowujemy. Tutaj nożyczkami przez taśmę, bo tutaj jest taka taśma. Jeszcze tutaj i mamy domek. Taki fajny KookyLoos. O, i ma zawieszkę. Można go zabrać gdzie tylko chce się. Z tyłu mamy taki fajny, tak jakby garaż, rower. I zaczynamy odpakowywać w środku. Ojejku, patrzcie ile saszetek, ale fajne. Mamy różową i pewnie tu będzie laleczka, bo są, pyta są pytajniki, a tutaj nie ma. Chociaż nie wiem, tutaj tak. Zaczynamy odpakowywać. Najpierw tą laleczkę. Tak jak myślałam, mamy tutaj laleczkę. Patrzcie, jaką fajną. I z tymi ubrankami ma tutaj takie ciuchy, spodenki i fajny zameczek. I mamy jeszcze do tego buciki białe. Teraz taki zielony odpakowujemy. O, tutaj mamy szafeczkę i fotel. I nic nie ma tutaj więcej. Ale super. Dobra. Ej, to się kiwie, ale fajne. I żółte. I mamy tutaj wszystkie akcesoria inne. Mamy y, szafkę, o słuchawkę. Tutaj dotąd. Pięknie. Pędzel. Umywalka! Yy, umywalka, okej. Szczoteczka, o i maseczka. I wracamy do naszej laleczki, bo trzeba ją ubrać. A więc zielone e, spodenki ubieramy.
I w bluzkę. Na górę oczywiście bluzkę, bo na dole ma strój kąpielowy. Zaraz zobaczymy, jak ona ładnie wygląda. Popatrzcie. I jeszcze buciki. Białe buciki. Tak wygląda nasza ubrana laleczka. I jeszcze trzeba jej zmienić buźki. Ma taką z ogórkami i taką fajną. Zostawiamy ją taką, jej taką. A teraz najlepsze, umeblowanie naszego domku.
To może sobie postawimy w tym oto kąciku. O! Dobrze. Teraz może dodamy do tego to coś. Ciekawe, po co ma takie dziwne haczyki. Dobra. Aha, może to jest po prostu na szczotkę. To damy sobie tutaj. Obok naszego domku. Albo jeszcze tak. Przestawimy to. I tu będzie nasza półka. Tutaj sobie postawimy wannę. Tak. A do półeczki wsadzimy szampon. I jeszcze jeden tutaj. Mm, nie wiem, do czego to wsadzić. Może damy sobie... O, tak. Tu damy szampon. A tu szczotkę. Już wiem, co to jest. To jest suszarka. Damy ją sobie może też tutaj. Tak, będzie odpowiednie miejsce. I teraz nasza KookyLoos.
Tak oto wygląda umeblowany domek naszej KookyLoos.
Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. I do kolejnego odcinka. Pa, pa!